Dobra.
Siema widzowie, z tej strony mvzyk i inny content, bo gramy na modach. To jest Skyexchange, czy coś takiego? Nie pamiętam, jak się nazywa, no. Jest ze mną Filip.
Sky, Skyexchange. Dzień dobry, cześć.
Tak, tak, tak. Jest ze mną Filip. No.
Tak, jestem.
I ogólnie, no nie jest to najnowsza paczka modów, ale gramy tak, żeby Filipowi się zgadzało na kompie, bo...
No, bo ja słaby komputer.
I mam, mamy, mam, ja mam Steve'a, bo ogólnie Filip nie ma Minecrafta Premium, a i bo, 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 tak.
Tak, bo ja biedny jestem, nie stać mnie.
To jest ogólnie mm.
Komputer też słaby mam.
Aternos. No, ale no nie gadajmy o tych słabych komputerach, bo już mam lepszy, powinno być lepsza jakość w ogóle, mam nadzieję. Bo mikrofon to dalej ten sam, dalej słaby. <laughs> Ze słuchawek, ale mam nadzieję, że będzie się w miarę dobrze to oglądało. No, bo możemy trochę pospadać i zdobyć pierwszy klocek ogólnie.
A.
O nie, dobra. I ten głośny dźwięk. Uwaga, uwaga na uszy zaraz. Dokładnie, bardzo boli. Według mnie. To byłem. Dobra, chodź na ten klocek, chodź na ten klocek, chodź na ten klocek.
O, dobra.
No i teraz jest tu lepiej. Ogólnie ja ogrywałem już wcześniej dużo tą paczkę. Jak wyszła.
Ja niestety nie.
I mniej więcej wiem.
User was moved to your channel.
A, i nie, ten nie powiedzieliśmy, na jakiej to jest wersji. To jest wersja jeden dziesięć. Widzę, słuchajcie, taka chamska reklama bycia. Też mam kanał. Tak, i, i robię ha chamskie recenzje produktów oraz y, będę nagrywał kostki y, Rubika. I nie tylko. Koniec chamskiej reklamy.
O Boże. Ech, no dobra, jego kanał będzie w opisie ogólnie. Jak mi da.
O, super, dziękuję.
Chyba że mi nie da to. Chyba że mi nie da to. No to to. Gdzie?
Uwaga na uszy.
No to nie, akurat nie słychać na szczęście.
Ej.
Dobra, zejdź, czekaj.
A.
Ja sprawdzę, w ogóle nie patrzyłem, czy receptury działają z tego.
Nie mam pojęcia, ale widzę lewitujący klocek dirta i go podniosę.
Z konfigu. Działają receptury z konfigu, więc wszystko powinno działać i...
Czemu zniszczyłeś blok grasu?
Działa. Nie ogarniasz tego.
O. Drzewko.
<laughs> Ogarniesz jeszcze.
Ja, ja nie ogarniam nic, ja jestem słaby w modyfikacjach. Ja to do niedawna nie wiedziałem, że można Minecrafta przejść.
Dlatego to sam nie wiedziałem, w sensie, że ty nie wiedziałeś. Wiesz, o co chodzi.
Tak, ja, ja, ja wiem, że ty wiesz.
No, może to nie będzie jakaś bardzo, nie wiem, ciekawa gra ogólnie.
Kacper? Kacper?
No.
Kacper, co mam zrobić z tym dirtem? Bo ja nie umiem w dirta.
Dasz mi to ja garnę. Ja w ogóle sam nie wiem, co trzeba robić.
Nie, ja, ja, ja chcę umieć ogarnąć. Ja chcę być samodzielny.
A tutaj Filip się akurat bawił, bo nie, nie ogarniał modów i chciał się pobawić, ale no. Za późno, żeby mu powiedział, żeby przestał. <laughs>
Ale co? O co chodzi? Że jakieś rzeczy brałem z G M A?
O, i popatrz, yy, tak, że patrzyłeś ten. Ale tak nie wolno.
A, to tak, to patrzyłem, bo ja chciałem sobie ogarnąć jakieś tam, żeby się pobawić w międzyczasie.
I chodź, chodź koło mnie, chodź, chodź koło mnie, chodź do mnie.
No jestem obok ciebie.
I zacznij shiftować obok tego drzewa. Zacznij shiftować obok tego drzewa. Klikaj, shifta, nie, shifta klikaj, cały czas shifta klikaj.
No super, shiftuję obok niego. Jak coś, to mam wyłączone dźwięki z Minecrafta.
Spoko. Zaraz klawisze trwałe pójdą. O, dobra, jednak nie poszły.
Wykrakałeś.
Przepraszam widzowie, że tak ten, ale niestety.
Nie, niestety jestem głupi w komputer.
Jestem na TeamSpeaku i szybko muszę przejść sobie na awka, bo odcinek nagrywam i mi przeszkadzają jak zawsze.
Tak.
Jeżeli robię coś innego.
Tak, to takie uroki nagrywania w dzień.
I teraz daj mi to drewno. Daj mi to drewno. A czekajcie, tutaj grafika jest zła. O, dobra. F P S-y git.
Trzymaj. To jest twoje drewno.
No, przepraszam, to tak, dobra, git. Teraz drewienka robimy sobie takie przerobione drewno, deski. Z desek robimy patyki, a z patyków robimy kruka. No tu jest w ogóle duży,
Nie mam pojęcia, co zrobiłeś, ale okej.
dosyć spory drop na takie...
Okay. Co ja zrobiłem? Ja coś zepsułem. Odpaliły mi się jakieś schematy craftingu. Albo ja klikłem coś, Kacper, coś zepsułem.
Mm.
Kliknąłem mi się jakieś receptury craftingu.
Mm, escape naciśnij.
O, dobra, dziękuję mu.
No, przepraszam za cięcie, ale obowiązki. Dwa.
Nie wiem, co to robi, ale to skraftowałem.
No, on w jakimś tam, w jakiejś części ogarnia mody. Bo graliśmy tam na jakimś, nie wiem, tekicie czy coś takim.
E, to był e, Tekkit Classic. Kacper, jak skraftować to, co ty masz, bo ja też chcę.
Tak. Ale co?
No to, to, to trzymasz w ręku.
Robisz sobie patyki i z patyków układasz taką odwróconą literkę L.
No mam patyki.
W ogóle nie, tu chyba nie ma tego.
Aha, okej. Dobra.
Tutaj jest tinek.
O, mam sadzonkę. Ukradłeś mi moją sadzonkę. O nie.
Nie, są wszystkie z tego.
Co to jest?
Trudno.
Deposit to nearby chest. Nie mam pojęcia, co zrobiłem, ale to kliknąłem.
Już następny odcinek na płatnym hoście zrobimy, bo ten, nie, nie wiem, nie mogłem wgrać modów, nie ogarniałem tego. A chciałem odcineczek dzisiaj jeszcze nagrać, żeby jutro jakoś z rana go wrzucić i żeby można było oglądać. Znaczy z rana, nie wiem o której. Rano to jest pojęcie względne, według mnie.
Tak, ponieważ, znaczy głównie dla...
Oj.
Głównie dlatego, że nie, nie, widzowie nie wiedzą, kiedy to nagrywamy.
Nie baw się tym, okej?
Przepraszam. Chciałem zobaczyć, co to robi.
Dobra, to ty się baw drzewami.
Ale ty jak ty to tak robisz?
O.
Ała.
A ja idę troszkę może, może dirtu na farmie, żeby było więcej terenu.
Dobrze, to ty farm ja, ej, bo zauważyłem, że widzowie nie wiedzą, to im powiem, że jak my, my se gramy we, we, we dwóch jakieś cave bloki czy coś, ale y, nie, nie nagrywamy tego, nie? To ja się zawsze drze, drze, drzewami zajmuję.
No tak.
Taki drzewniak. Dlatego jak dla mnie to nic się nie zmieniło. O, mam jabłko. O, jabłko w przepaści. Super. E, ja bym był za poszerzeniem platformy wiertniczej, aka drewnianej, bo, bo jest za mała.
Ja już sobie stworzę jakieś lepsze itemki, w sensie... Chciałbym zrobić... O.
Mogę przerabiać całe drewno na deski, tak jakby co. Z drewna się coś robi.
Eee... Oak barrel, czekaj. A to już odebrać można. Można zrobić oak barrel, czyli to się robiło... Tak, dokładnie tak się to robiło.
Kacper, klikłem se w, w strzałkę przy craftingu i, i mam receptury. Tylko nie umiem ich wyszukiwać, ale mam receptury.
Nice. Yy, strzałkę przy craftingu.
Ty. Mm.
A tak, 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 tak.
A i widzę, widzę ten ja, jak se się bawiłem się kreatywnym, oczekując na nagrywki, to zobaczyłem, że, że są fajne mody, a poza tym są bloki. Tak się zdziwiłem, że jest dużo bloków, po czym dojechałem do alejki, gdzie są bloki R G B, jest każde R, każde B, każde G, każde połączenie i <laughs> Trochę tego jest. Także e, Kacper, mamy poboczny challenge, e, musimy mieć wszystkie bloki R G B. I robimy z nich ścianę.
To ty się tym zajmiesz, bo, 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 bo jestem od innych rzeczy.
Poczekaj, sprawdzę recepturę.
Ja tu jestem od ogarniania questów.
Dobrze, to ty ogarnij questy, ja się będę zajmował R G B. Ej, ale ja nie wiem, jak to pisać.
A jak... Mhm. A gdyby widzowie mieli jakieś pomysły na dodatkowe questy, też można mówić, to my zrobimy taką tablicę i będziemy robili dodatkowe questy.
Tak dokładnie, zro-, e, zrobisz tablicę i będziemy robić dodatkowe questy.
To jest wersja gry jeden dziesięć dwa, od razu mówię, żeby nie było jakichś questów z wersji jeden szesnaście.
A, no to mnie powiedziałeś, że jest dwa.
Wtedy to, to nie, są niewykonalne po prostu. Mody też ewentualnie mogę zrobić listę, jeśli byście chcieli.
Tak dokładnie on zrobi listę, go przypilnuje.
<laughs>
Znaczy, tak. <laughs> Ej, Kacper, nie pogardziłbym e, siekierą koblową.
Przepraszam. Siekierą koblową mogę cię ogarnąć.
Dobrze, dziękować. Ojoj, jaka, ja, jakie nasze znajomi są nieobliczalne. Nie wiedzą, że my nagrywamy i piszą do mnie. A to a propos mojego kanału, jak już się tak chamsko zareklamowałem, to, to ja układam sobie kostki od jakiegoś czasu i, i mam trzy na trzy, dwa na dwa i piramidę i pięć na pięć zamówiłem, także jak chcecie jakieś poradniki na kanale, to na razie nie ma opcji, bo jestem za słaby, ale jakieś filmiki z kostki będą. Także jak ktoś jest z swoich widzów zainteresowany, no to zapraszam. A może u mnie na gamingowym kanale też coś ogramy z mojej perspektywy. Ale nie obiecuję, bo mam słaby komputer.
Dobra, robimy dalej questy.
O, dziękować. Rób dalej questy, masz rację.
Dobrze.
O nie, Kacper. A czy widzę, jak myślisz, widzę pozwolą usuwać deszcz, bo, bo mi zaczęło zacinać grę.
Um, czekaj, bo ogólnie yy, zmienia, chodź do mnie.
A deszcz w tej grze dużo nie zmienia, oprócz F P S-ów.
<laughs>
Tak?
Widzisz to?
O, deszczówka.
<laughs>
Dobra, żartowałem, jednak zmienia. Taki plot twist.
To, to zaraz zmienię jak się te deszczówki, te...
Jak ty zrobiłeś zbiornik na deszczówkę?
Jak to się nazywa?
Ja też chcę.
<laughs> Musisz sobie wpisać w tą wyszukiwarkę receptur um, barrel. O, oak barrel.
Okej. Okay. A, R, R, E, okej. Oak barrel. A, w ten sposób. Skomplikowana receptura, powiem ci.
Skomplikowana mówisz, no.
O, wi widzicie, widzę, ja też skraftowałem sobie, to będzie mój oak barrel.
Tylko o...
Stawię go obok tego oak barrela. Ej, nie, w sumie te lagi jeszcze przeżyję. A nie da się tego czegoś, tej elki zrobić z innego materiału?
Eee... Eee, z kości się da zrobić.
A, to nie mamy kości.
Nie ogarniam tego challenge'a, czekaj.
No właśnie, Kacpera, gdzie ty masz te wszystkie receptury? Bo na przykład z tego co wiem, to jak graliśmy na Tekicie, to te, tego kam kamyczka filozoficznego to się nie robiło z tego, z dirta.
Tak, bo tu są pozmieniane receptury.
A gdzie się je sprawdza?
Dobra, bo oni nam każą już robić ta. Yy, yy, no, w lewym dolnym rogu. Chyba powinieneś mieć.
Hmm. Że kliknę tak?
Teraz tak. Ja te, te drzewa muszą urosnąć. I ich na razie nie ścinaj.
Dobrze, to ja je zostawiam i idę kopać dirty. Tak, dirty tu mi.
Dobra, wyłączę ci ten deszcz.
O, dziękować. O, od razu lepiej.
Żeby...
Stałe dwadzieścia cztery F P S-y. Tak dobrze to nie miałem od czasu, jak graliśmy bez modów.
Ja mam po dwieście trzysta na modach. Przy włączonym nagrywaniu. W miarę dobrej jakości.
Nie no, u mnie to o perspektywie drugiej nie ma mowy, bo ja przy, mo przy moim sprzęcie to mogłoby być ciężko.
Teraz będę spamował spacją, przepraszam.
W ogóle możemy się pochwalić widzom, o jakiej godzinie to nagrywamy, czy tak średnio?
Dobra. Nie wiem, możesz się pochwalić. W sensie...
Mogę się pochwalić? Dobrze, Kacper mnie zaciąga na nagrywki o godzinie dwudziestej drugiej pięćdziesiąt trzy, a mi to bardzo pasuje, bo ja prowadzę nocny tryb życia, więc... <laughs>
No, no jakoś bardzo nocnego nie prowadzę.
Znaczy w sensie ja jak mam wolne czy coś, to, to ja lepiej funkcjonuję w nocy niż w dzień. Dobra, mam stack dirta, co z tym mogę zrobić?
Co z tym możesz zrobić?
Tak.
Ja ci zaraz dam młot. Będziesz tym młotem przerabiał na piasek i będziesz przesiewał mi to, będziesz moją sie siewarką, nie wiem. Przesiewarką lepiej.
Siewnikiem.
Nie, nie siewnikiem, bo siewnik sieje, a jak się przesiewa, to...
Sie, sie, to, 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 to nie farming. Ty, a propos farminga, nie? To Kacper mnie naciąga na wiele gier. Kazał mi kupić farminga, zagraliśmy w niego dwa razy i tyle.
Bo mnie nie prosiłeś o granie.
Dobrze, ale teraz gramy w Minecrafta, a nie w farminga, więc...
Nie powinno być nudno.
Więc ja se polatam. <laughs> Nie, dziwne.
Tak. Widzisz, te liście teraz możesz to zauważyć, że one się takie białe robią.
Tak, wysuszają się.
No i możesz ogólnie obstawić, co z nich wyleci.
Z nich wylecą kości.
Mm, nie, ale blisko.
Dobrze, mączka kostna.
Mm-mm.
E, nie wiem, całe szkielety. <laughs> Nie wiem, nić.
<laughs> Nie. Z nich wylecą nici. Dokładnie.
To zgadłem, więc powiedziałem.
Tak, zgadłeś pod koniec, tak.
O, dostałem nić.
Ale nie niż ich na razie, bo im ich jest więcej, tym te drzewa się szybciej...
Chcesz?
O, no możesz dać w sumie.
Wiem, ale, ale ja chciałem sobie zrobić wejście na drzewka.
Czego mi tak laguje? Coś, jakieś takie ścinki mam drobniutkie.
No właśnie, ja też mam takie dropy F P S-ów lekkie. <laughs> Kacper, nie obrazisz się, jak zrobię y, w ten sposób.
Mm.
O.
No, no w sensie wszystko mam na on, oprócz chmur, bo mi nie pasują chmury. Zresztą ta grafika też mi nie pasuje, pasują tylko liście. Bo chociaż nie wiem, bo na Optifine chyba robi takie jakby obramówki ta grafika ym, dokładna. Bo no tutaj nie wiem, jakoś nie widzę specjalnie, tylko liście robi.
Kacper, y,
Tak? No.
skrzynka.
Ja też swoje itemki włożę.
I ja jestem za przeniesieniem craftingu w inne miejsce.
Dobra, a ja się postaram ogarnąć, co może... O mechanizm może można później robić, ale to dopiero jak będziemy mieli już dużo itemów i... Czekaj. Powinno być coś takiego jak auto... A nie, bo tutaj jeden... Co to będzie? Hmm.
Kacper?
Tak.
Ale nie będziesz budował bomby, która wywali serwer.
Nie, potem to.
Dobrze. Wolałem się upewnić, wiesz, z tobą to czasami nie wiadomo.
Ewentualnie...
Kacper, nie wiem, czy dobrze robię, ale, ale inwestuję drewno.
Nie, nie ma tu bomby jakiejś większej.
Bomby jakiej kur... Jest keep inventory?
Nie. Chyba.
Oj.
Nie ma. Co miałeś?
Tak dirta.
Aha, no to jest łopata, co ty nakopiesz jeszcze.
No wiem, że jest łopata, bo ją tam włożyłem.
Skip inventory byłoby za prosto.
Wiem.
I za nudno dla widzów.
No, dlatego postanowiłem popełnić bardzo przypadkowego suicidera.
<laughs>
Ja w ogóle zawsze mi brakowało w opowiastkach i filmach na YouTubie czegoś, czego mi już nie brakuje, bo, bo tak, bo ja, ja teraz się tym zajmuję u siebie na kanale, między innymi mam zamiar doprowadzić też tutaj, że youtuberzy opowiadają jakieś nudne historie kompletnie wyssane z palca, a ja mogę opowiadać anegdoty z mojego życia, jeśli kogoś to interesuje. Ja, ja mam śmieszne anegdoty z życia. Prawda, Kacper?
No tak, ale w sensie wydaje mi się, że nie, niektórymi nie powinno się chwalić anegdotami i tak dalej.
A nie, to ja wiem.
<laughs>
Bo tam wiadomo, żółty dolarek iks de, jak ty nie zarabiasz. Ja mogę niszczyć te białe liście.
Mm, no, można już przeniszczyć ja. Także mieć chociaż na jedno sitko.
A nie, w sumie nie mam czym, bo straciłem wszystko. Ej, to, to ja będę ścinać drzewka. Bo ja potrzebuję drewna.
Siusów. Czyli też potrzebuję drewna, pościnaj mi drzewo, jak możesz.
Bo umarłem. To załatw mi dr- siekierę lepszą.
Tu daj mi drewno całe, które masz. A i tu mo- albo dobra. Niech będzie.
Całe, które mam, dużo go nie ma, trzymaj.
Tylko te liście, te liście od razu ścinaj tym krukiem. Słyszysz?
Nie mam tego kruka, to mi daj.
Dałem ci.
A propos kruka, grałem ostatnio w Assassin's Creed
<laughs>
i tam są ci lekarze ubrani jak krucy, nie?
Mhm.
Kruci. No, to, <laughs> to sobie yy, szedłem przez miasto, że tak powiem, zabijając wszystko, co się rusza. Znaczy, gilgotając mieczem, y, to yy, idę, idę i chciałem sobie u takiego lekarza kupić y, po, po, potiony, bo ja jestem głupi i często umieram w takich grach. No to mm, chciałem sobie kupić potiony, wchodzę do tego sklepu i ten lekarz zaczyna autentycznie robić jakieś breakdance'y przede mną. I to cała historia. Nie no, i ogólnie grę mi wywaliło, bo coś się stało, y, jakiś bug był.
Mhm.
Y, polecam Assassin's Creed Brotherhood. Fajna, fajna, fajna gra.
Wooden mesh, tak?
Kacper? Ja mam nadzieję, że ty zbierasz te liście, bo ja tylko te liście niszczę, bo mi nie kazałeś tego zbierać. Zbieram to, co po drodze złapię. A nawet nie patrzę, gdzie one lecą.
Dobra.
W dużej mierze w przepaść.
Mm, nie wiem. No trudno. Jak coś, to przecież jest dość łatwy dostęp do takich liści. Nie powinien być później, nie powinno być problemu później jakby z uzbieraniem.
Kacper, daj mi całego dirta, jakiego masz i jeszcze więcej.
Tak? Mm.
I skończył mi się kruk.
I potrzebuję dirta i drewno.
Ile nagrywamy? Muszę sprawdzić, przepraszam. Już dwadzieścia trzy minuty, wow.
Kurde, szybko leci.
To po pół godzinki zrobimy albo po dwadzieścia pięć minut, zaraz będziemy kończyć, ale postaram się może jakoś częściej robić dosyć odcinki, tak?
Kacper? Takie pytanie, nie wiem czy mogę, ale no załóżmy, że mogę. Y, jakby, mm, jakby to ująć. Nagramy odcinki z rzędu, czy, czy nie?
Można nagrać odcinki z rzędu.
Ej, to nagrajmy trzy odcinki takie dwudziestopięciominutowe dzisiaj, potem y, udostępnisz za jeden, dwa, tak?
Tak.
Nie? I poczytamy komentarze od widzów.
Mhm.